Kolejny wspaniały poranek przed nami. Zapraszam Ciebie do tego, żeby stał się jeszcze bardziej wspaniały z uwagi na to, że Duch Boży chce w Tobie mieszkać i czeka na to, żebyś dzisiaj Go wpuścił, żebyś dał się poprowadzić, żebyś dał się zainspirować, żeby Boże Słowo mogło postawić Ciebie na nogi. Tak więc otwórz razem ze mną Biblię i odpalamy ten odcinek. Dzisiaj otworzymy sobie taką księgę, której zazwyczaj nie czytam. Nie wiem czemu, ale tak jak już wcześniej mówiłam, Jeremiasz jest dla mnie takim smutnym prorokiem. Ja jestem wesoła z natury i nie lubię być zasmucana, więc tak jakoś tego Jeremiasza, troszeczkę boczkiem omijam. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zawsze mnie zaskakuje, kiedy jednak znajduję coś w Jeremiaszu wspaniałego. Ale dzisiaj chciałabym, żebyśmy przeczytali Księgę Lamentacji, którą również napisał Jeremiasz i która wydaje się być jeszcze taką smutniejszą księgą. Ale również są tutaj perełki, tak więc 3 rozdział i 40 werset dzisiaj przeczytamy. Doświadczajmy i badajmy nasze drogi, nawróćmy się do Pana. Krótko i wzwięźle. <laughs> Doświadczajmy i badajmy nasze drogi. Wiecie, to może być takie oczywiste, że mamy się pilnować, ale to nie jest wcale oczywiste, bo po pierwsze, nawet jeżeli o tym wiemy, to musimy sobie o tym przypominać. To musimy na to znaleźć czas. To nie jest tak, że my w automatyczny sposób zastanawiamy się nad tym, co robimy. Człowiek jest tak chyba jakoś skonstruowany, że w naturalny sposób w ogóle nie zastanawia się nad tym, co robi. Po prostu to robi. I wydaje mu się, że wszystko, co robi, jest dobre. No bo chce dobrze, więc stara się dobrze podejmować pewne wybory i wybierać dobre rzeczy, więc potem dochodzi do przekonania, że wybrał dobrze, bo chciał dobrze, więc wybrał dobrze. Ale oczywiście my wiemy, że to nie jest takie oczywiste i automatyczne. Tak jak ktoś powiedział, że dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. Coś w tym jest, że można dobrze chcieć, a potem rezultat niekoniecznie jest dobry. I dlatego tutaj mamy taką radę bardzo praktyczną. To jest rada w kierunku refleksji. Pogłębionej refleksji nad swoim życiem. My potrzebujemy coś takiego, jak mieć czas, kiedy zastanawiamy się nad tym, czy droga, którą idziemy, jest właściwa. Bo wstajemy rano, dzwoni budzik, trzeba szybko wstać, pobiec do łazienki, umyć zęby, wypić szklankę wody, odwieźć dzieci do szkoły, samemu chwycić jakąś kanapkę, popędzić do pracy. Życie się toczy. Potem jest jeszcze gorzej, tak? Ranek jest chaotyczny, potem jest jeszcze gorzej. Tysiące różnych spraw i większość czynności, które wykonujemy, łącznie z naszym myśleniem, to co się dzieje w naszej głowie, To są takie czynności automatyczne, tak? To jest autopilot. Po prostu trzeba robić, więc się nie zastanawiasz nad tym. I ponieważ życie takie jest, to tym bardziej potrzebujemy czasu, kiedy się zatrzymujemy i analizujemy. Zaraz, zaraz, co ja robię? W którym kierunku ja idę? Czy ja dobre ostatnio wybory podjąłem? Czy ja w ogóle Boga pytałem o to? Czy ja chcę tak żyć, jak żyję teraz? Czy mi się to podoba? A jeżeli mi się nie podoba, to co Bogu się podoba? I jak Bóg chce mnie poprowadzić w inne miejsce? Jak mogę Mu pozwolić na to, żeby mnie prowadził? Jak mogę zrobić czas na pewne rzeczy albo pozbyć się pewnych nawyków? My potrzebujemy mieć taką przestrzeń, taki czas w swoim życiu, kiedy zastanawiamy się, analizujemy, mamy refleksję nad tym, jak żyjemy. Kiedy badamy nasze drogi. Doświadczajmy i badajmy nasze drogi. Co to znaczy? To znaczy wziąć pod lupę to, jak wygląda nasze życie. Przyjść z tym do Boga, zapytać się: Boże, czy Tobie się to podoba? Już czasami nawet samo zatrzymanie się i zastanowienie już powoduje, że automatycznie Duch Święty zaczyna mówić do naszego serca i mówi nam, to jest niedobre, to jest złe, to wymień. Ale my musimy mieć czas na to. Czasami nawet czujemy się obciążeni w sumieniu, ale kiedy nie zajmiemy się tym sumieniem, jeżeli nie przeanalizujemy, co tak naprawdę nas obciąża, to nie podejmiemy żadnych kroków, żeby zmienić swoje życie, żeby zmienić swoje nawyki, żeby zmienić swoje myślenie. Dlatego my potrzebujemy mieć czas, kiedy będziemy nawracać się do Boga. Nie traktujmy za sprawę oczywistą to, że kiedyś doświadczyliśmy Boga, kiedyś żeśmy zwrócili się w Jego kierunku, więc dzisiaj jest kolejny dzień, nic się nie zmieniło, nadal idziemy za tym Bogiem. <laughs> Czasami się rozjeżdżają się nasze intencje z naszymi krokami. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. To jest tak, że jakby wewnątrz my chcemy być Boży, chcemy być dobrzy, chcemy wybierać to, co Boże, ale nasze nogi mogą zbaczać, bo wieją pewne wiatry, <laughs> bo są pewne okoliczności, bo mamy pewnych ludzi wokół siebie i możemy nie wybierać właściwie, możemy nie wybierać według naszego sumienia. Możemy naginać to sumienie i myśleć sobie, muszę to zrobić, bo teraz nie ma czasu, albo muszę to zrobić, bo wiem, że to nie jest dobre, ale to tylko tak na chwilę, to będzie tylko taki chwilowy układ. Albo zrobię to, ponieważ taka jest sytuacja. I oczywiście jeszcze pół biedy, jeżeli w międzyczasie zrobimy to, ale za chwileczkę wracamy, przepraszamy Boga, nie wiem, co mnie opętało i nawracamy się jakby w trakcie. Ale czasami to jest decyzja po decyzji, nie mamy czasu, jesteśmy zajęci. I zanim się obejrzymy, może minąć 5-10 lat, kiedy jesteśmy już zupełnie w innym miejscu, niż Bóg by chciał.
Dlatego każdego dnia musimy mieć czas, tak jak dzisiaj rano albo tuż przed zaśnięciem, kiedy oddajemy swoje sumienie, swoje serce Bogu i pokazujemy Mu i pytamy się: Boże, czy Tobie się to podoba? Czy ja dobre decyzje dzisiaj podjęłam? Czy ja miałam właściwy ton w stosunku do moich dzieci? Czy ja dobrą atmosferę dzisiaj w domu czy w pracy wytwarzałam? Czy ja dzisiaj byłam pełna łaskawości, uprzejmości, hojności względem innych ludzi? Czy ja dzisiaj nie zboczyłam z Twoich ścieżek? Nie chcę. Nie chcę zbaczać. Chcę chodzić tam, gdzie Ty mi pokazujesz. Proszę, oczyść moje serce. Proszę, wejdź do mojego życia. Pokieruj moim życiem. Pokieruj moimi ścieżkami. Chcę chodzić prostymi drogami. Nie chcę naginać swojego sumienia. Nie chcę robić niczego pod presją czasu czy presją innych ludzi. Chcę żyć tak, jak Ty mi pokazujesz. Doświadcz mnie, zbadaj moje serce, bo ja nie rozumiem, co się we mnie dzieje. Chcę żyć dla Ciebie. Chcę być szczera, otwarta, autentyczna. Nie chcę nikogo udawać, nie chcę przed innymi tworzyć jakiegoś wizerunku nierzeczywistego. Chcę przed innymi ludźmi być taka sama, jak jestem przed Tobą. Boże, działaj w moim życiu, uwalniaj mnie, żebym mogła chodzić w wolności dziecka Bożego, które idzie Bożymi ścieżkami, za każdym razem wybierając właściwie. Amen. To była modlitwa. To była modlitwa serca. Boże, ja Ci dziękuję za to, że Ty dajesz takie wersety, przypominając nam. Nie dlatego, że uważasz, że jesteśmy tacy źli, tylko Ty wiesz, że po prostu zapominamy. Potrzebujemy kalibrować te swoje serducha ciągle i dlatego takie wersety umieściłeś w swoim słowie. Takie perełki są w Księdze Lamentacji. Okej, kochani, żegnam Was już dzisiaj. Serdecznie Was żegnam. Witam Was już jutro w kolejnym odcinku tej serii. Do zobaczenia. Trzymajcie się.